Przyjechałam do Państwa z czymś, co tak naprawdę rodziło się wiele lat, bo ja od zawsze chciałam robić coś, co będzie pomagało, co będzie miało takie wymierne korzyści dla osób, dla ludzi. Kiedyś tym pomysłem było laboratorium diagnostyczne, które będzie świadczyło usługi też dla osób, które niekoniecznie stać na zabiegi, niekoniecznie na diagnostykę. I wszystko już było praktycznie gotowe, nawet pracę podyplomową napisałam na ten temat z panią z ekonomii, bo z ekonomii byłam troszkę słabsza zawsze, więc <laughs> zmieniło się ustawodawstwo, zmieniły się wtedy troszeczkę warunki i projekt stał się po prostu nieopłacalny, więc gdzieś go zarzuciłam dawno, dawno. A później od 2007 roku jestem w branży właściwie takiej beauty, medycyny estetycznej, poniekąd też dermatologii właśnie. I obserwuję ten rynek, mówię, wiele lat i to w Polsce i za granicą. I parę lat temu taki błysk, mówię, Jezu, wiem, co trzeba po prostu stworzyć, czego nie ma na rynku, co powinno być i to będzie takie moje spełnienie, a przy okazji właśnie te korzyści. Proszę mi wierzyć, że jako matka trójki dzieci zostawiłam, że tak powiem, stabilną pracę i poświęciłam się temu.
To już nas Pani zaciekawiła.
Wszystko, co zrobiłam do tej pory, robiłam całkowicie sama. I dlaczego tu jestem? Dlatego, że no, w tym momencie stałam się własnym ograniczeniem. Ograniczeniem, bo do tej pory nie było pośpiechu. Ja to mogłam spokojnie sobie, kolokwialnie mówiąc, dziergać, przygotowywać. Natomiast w tej chwili, kiedy produkt, narzędzie, które tutaj pokazuję, musi zostać odpowiednio wypromowane, bo konkurencja nie śpi, to tutaj trzeba teraz przyspieszenia. I na to przyspieszenie sama jako ja osoba nie pozwolę sobie na pewno. Będę to robiła na pewno nadal, ale no, będzie efekt na pewno dużo słabszy. I teraz po kolei, co to takiego wymyśliłam. Na tę chwilę po raz drugi tak naprawdę rozpoczęła działalność firma Art of Beauty. Firma dystrybucyjno, taka szkoleniowa. Dlaczego po raz drugi? Dlatego, że w 2012 roku pierwszy raz podjęłam taką próbę, właśnie coś chciałam zrobić, ale chyba nie byłam jeszcze na to gotowa i wprowadziłam markę kosmetyczną. Zrobiłam wtedy kilka błędów, wyciągnęłam teraz wnioski, nie sprawdziłam rynku, nie sprawdziłam, że to nie był czas na produkty butikowe, naturalne, nie było takich trendów, wtedy trendy były przerosty, prawda, mocno wypełnione usta i tak dalej. A produkty, które chciałam wprowadzić, były w zupełnie innym trendzie w tamtym czasie, więc średnio się to udawało. W jakiegoś etapu doszłam, ale zaprzestałam tego projektu. I w tej chwili jako taką podstawę swojego działania zaczęłam właśnie, wróciłam do tej samej firmy. Dlatego, że teraz ten trend się pięknie unormował i rzeczywiście wpisuje się w potrzeby bardzo, bardzo wielu klientów. A co najpiękniejsze, zarówno moje podejście, jak i właśnie producenta przez tak wiele lat, przez trudną sytuację covidową, te błędy, które popełniło wiele firm i straciło bardzo u profesjonalistów, Naprawdę? O Jezus, to ja się muszę spieszyć. Tak, więc tak jak jest napisane, twoje potrzeby, nasze rozwiązania. Zauważyłam bardzo wiele potrzeb, które są skutkami niewłaściwych działań, generalnie rzecz biorąc. Naszym rozwiązaniem jest taki program lojalnościowy zrzeszający specjalistów, ale tych, którzy faktycznie mają odpowiednie kwalifikacje, certyfikowane produkty i tak dalej. Daje to nam taki 3 win dla wszystkich, dla tych, którzy korzystają z usług, dla tych, którzy świadczą te usługi i dla dostawców, no i przy okazji też dla nas, tak? Dlatego, że Art of Beauty jedną tylko częścią jest projekt DERMASTER, który finalnie miałby się stać osobną firmą. I sam produkt, który wykorzystałam do jakby tych celów, to jest tak, produkty kosmetyczne zbudowały nam pewną bazę klientów, natomiast czymś trzeba się wyróżniać. Marek kosmetycznych jest ponad 400 na rynku. I to jest produkt, który jest w tej chwili jedyny na świecie, bazujący na tak zwanych mikrosferycznych takich kuleczkach PDO, czyli coś, co my znamy z nici chirurgicznych, sprawdzony materiał, bezpieczny. Jest to najbezpieczniejszy produkt na dzień dzisiejszy. Zalet ma całe mnóstwo, natomiast słaby marketing i marka jeszcze nierozpoznawalna, natomiast bardzo zaciekawiająca, bo jest to coś innego, coś nowego i jest to taka dla nas, dla mnie osobiście i po tym, co widzę, co robi konkurencja, jak bardzo, jak bardzo wystraszyli się tak naprawdę tego produktu swoimi ruchami, to udowadniając, stwierdziłam, że to będzie genialne narzędzie do tego, żeby pokazać firmę, że mamy coś nowego, coś fajnego i przekonać do siebie głównie lekarzy. Dlatego, że to są ludzie, którzy wymagają przede wszystkim badań, udowodnienia prawdziwości test takich marketingowych. W tej chwili weszła, tak jak mówię, taka ustawa utrudniająca trochę reklamowanie, ale to dobrze, dlatego że my postanowiliśmy zrobić tutaj z kilkoma osobami, które chcą wziąć udział w tym projekcie, konferencję w czerwcu, gdzie będziemy mogli tym 100 zaproszonym lekarzom, tym, którzy już w tej chwili przetestowali przez ten rok produkt, pokazać, jakie są jeszcze możliwości, a tym samym zebrać pierwszych uczestników do naszego projektu DERMASTER. Jesteśmy na etapie tworzenia tego programu lojalnościowego, czyli tej drugiej części, tak, do zarabiania, tak naprawdę zbierania funduszy na kolejne ruchy, czyli tworzenie stowarzyszenia zrzeszającego jeszcze większą liczbę osób, na zbieranie funduszy na działania, na badania, ponieważ są też fajny pomysł jest na badania związane z produktem. To może pominę, ponieważ mam mało czasu, tą całą historię, ale będę mogła za chwilkę to pokazać. I jesteśmy mniej więcej na tym etapie. Po pierwszym roku mieliśmy stratę, ona była planowana jak najbardziej. Też i kapitał nie był duży, bo 50 tysięcy, wszystko to, co się wydarzyło do tej pory, jest tak małym kapitałem zrobione, po prostu ciężką pracą i obracaniem tymi pieniędzmi, które wpłynęły do firmy.
I tak jak wspomniałam, no w tej chwili jesteśmy w takim momencie, w którym dobrze by było porządnie to marketingowo rozegrać. Szczególnie, że konkurencja to, tak jak napisałam, to jest taki trochę błękitny ocean, który możemy sobie z tego zrobić.
Dobrze, ja mam pytanie, bo jakby ogólnie taki produkt na rynku istnieje, prawda, i jest wykorzystywany. Czym się różni ten produkt Pani od produktów konkurencji? Bo jakby w klinikach przez lekarzy, przez kosmetologów jest to coś, co już działa od dłuższego czasu. Dlaczego ktoś miałby wybrać akurat Pani produkt?
Dlatego, że jest to jedyny na świecie w tej chwili produkt o właściwościach hydrofilowych przede wszystkim. Są dwie tylko substancje na rynku, które działają w bardzo podobną reakcję wywołując w organizmie, natomiast one mają właściwości hydrofobowe, więc z naszego biologicznego punktu widzenia stwarzają dużo większe ryzyko powstania późnych skutków ubocznych.
Dobrze, cały czas mówimy o niciach PDO.
Nie, mówimy o tym. To też jest PDO, tylko że w formie mikrosfer wystandaryzowanych pod kątem wielkości, siły działania, więc efekty są przewidywalne. I ten produkt, zanim wprowadziłam do oferty, zanim pojechałam negocjować kontrakt, obserwowałam półtora.
Ile to w ogóle kosztuje? I po ile sprzedaje?
Cena jest mniej więcej podobna jak produktów podobnych, tak? Czyli tych dwóch, o których wspomniałam, polikaprolakton i kwas polimlekowy. Natomiast cenowo są bardzo podobne. Cena takiej fiolki to jest około 1000 zł. I taka fiolka wystarczy na opracowanie całej twarzy, czyli lekarz na przykład bierze za taki zabieg około 3000. Czasami z jednej fiolki jest w stanie wykonać dwa razy okolice oka, jak ma takie pacjentki. Za okolice oka bierze po 2300, 2500, tak? Więc jest to produkt
A to jest wypełniacz, tak jak kwas hialuronowy, czy?
Nie. To działa na zasadzie stymulacji, czyli pobudza skórę do produkcji naturalnego powstawania nowego kolagenu i elastyny, co powoduje poprawę struktury i wyglądu skóry, natomiast nie powoduje właśnie tych późnych efektów ubocznych. I to jest jego ogromna przewaga.
Pani badania, ja przepraszam, będziemy trochę wchodzić w słowo, ale czy ma Pani badania potwierdzające, że nie ma takiego, znaczy, że ten produkt ma takie właściwości i czy rzeczywiście, jeżeli poświęcimy czas na wyszukanie tego, to nie znajdziemy podobnego produktu?
Nie, nie znajdziecie Państwo, dlatego że to jest wyrób koreański, który ma jedna, jedyna firma, która zajmuje się produkcją różnego typu substancji już wiele lat. Jest to wyrób certyfikowany medycznie w tej chwili, zarejestrowany w URPL-u, wprowadzony już przeze mnie do obrotu i tak jak mówię, testowany przez lekarzy już od roku.
Czyli Pani jest dystrybutorem?
Tak, wyłącznym na Polskę, tak samo jak marki kosmetyczne i rozpoczęliśmy też działania współpracę z firmą w Norwegii. Mamy podpisaną umowę, że prawdopodobnie od kwietnia rozpoczniemy również działania tam. Więc sam produkt jako narzędzie do takiego właśnie pokazania firmy, takiego wybicia się wśród tych wszystkich firm, które są po prostu dystrybutorami, uważam, jest genialne.
Ile potrzeba kapitału na to?
W tej chwili kapitał na to, wiadomo, im większy, tym lepszy, ale takie, myślę, minimum na tę chwilę to jest 130 tysięcy w późniejszym etapie, plus 130 tysięcy na tę chwilę, plus 120 tysięcy, myślę, na marketing rozdzielony w czasie.
A po co te 130 tysięcy? Na co pójdzie te 130?
130 jest potrzebne na to, aby dokończyć te elementy, które zostały rozpoczęte, czyli sklep internetowy z systemem antydywersyjnym, co jest niezmiernie istotne dla profesjonalistów w tym kraju i też daje dużą przewagę konkurencyjną. I to jest coś, czym my wygrywamy, mimo że jestem malutką firemką, tak? To na pewno tym wygrywam bardzo często. To jest poprawa właśnie tych elementów i przede wszystkim zatowarowanie już w większą ilość, bo tak jak w tej chwili lekarze, którzy testowali produkt, zrobili zabiegi, czekali rok i w tej chwili ja kupię dwie fiolki, trzy fiolki, więc
Ten produkt kupuje pani z Korei, tak?
Czy jaka jest marża na tym?
W Korei kupuje pani ten produkt, ale to pani chce stworzyć sklep dla tego jednego produktu? Dobrze.
nie, nie, nie. To jest tylko narzędzie do wypromowania firmy jako firmy, która ma coś nowego, coś przebadanego, utrzymuje to w ryzach, kontroluje wypływ tego na rynek.
Czyli chce być pani taką platformą, gdzie będzie pani sprzedawała produkty podobnych firm sprawdzonych też, tak? Dobrze rozumiem?
To jest jeden z elementów. Finalnie Art of Beauty zostanie właśnie z tą platformą i sprzedażą, natomiast utworzona firma druga, która będzie miała nazwę DERMASTER, po prostu będzie tworzyła i szkolenia, i właśnie szerzenie informacji i wdrażała projekt, program lojalnościowy wśród zarówno B2C rynku, żeby dać to, czego w tej chwili nie ma. Takiej możliwości świadomego wyboru, nie pozostawiania tych ludzi z powikłaniami samych. Lekarzy, którzy pracują z powikłaniami w Polsce jest też bardzo mało.
Dobrze.
Czyli potrzeba 250 tysięcy, ja tak zrozumiałam teraz. I co jest w zamian?
W zamian ja myślałam o udziałach po prostu w zyskach ze sprzedaży.
Ale ile tych udziałów?
Proszę?
Ile udziałów?
Myślałam o 30%.
Mhm.
W firmie czy w zyskach?
Co pani wnosi od siebie? Ktoś wykłada 250 tysięcy. Jaki jest pani wkład? Dlaczego? Znaczy, ja rozumiem, że pani ma umowę na wyłączność z tą firmą koreańską, ale czy to jest jedyny wkład, że pani już podpisała taką umowę na wyłączność? Czy pani też, jaki jest wkład z pani strony?
Z mojej strony wkład już jest w granicach 250 właśnie tysięcy na te wszystkie rzeczy, które zostały stworzone, typu, nie wiem, czy pokazać, ulotka dla samego produktu, dla lekarzy było pokazane to na kongresach zarówno medycznym w marcu, największy polski kongres medyczny, na West Aesthetic Show. Są przygotowane takie ulotki, jeszcze są właśnie, mówię, do poprawienia niektóre. Jeżeli chodzi o tą drugą część, kosmetyczną, są pomoce dla profesjonalistów w postaci takich ściąg przy każdym protokole zabiegowym.
To są wszystko produkty z tej jednej firmy?
Nie.
Nie.
Jedna to jest część kosmetyczna, która miała po prostu taki bieżący przemiał finansowy przynosić i pomału zaczyna się to dziać, bo jesteśmy już w grupie Beauty Razem, bo jest bardzo dużo elementów. Tam koszt takiej wizytówki umożliwiającej nam sprzedaż jest w granicach od 5 do 10 tysięcy miesięcznie.
Jaki największy przychód miała Pani w ciągu miesiąca w ostatnim roku?
W ostatnim roku chyba 40 tysięcy. To było największe, to była właśnie współpraca, a propos tylko Ultracol, szkolenie, współpraca z Norwegią i tutaj z polskimi lekarzami, to myślę w granicach 15-20 tysięcy.
Kto jest w zespole? Czy Pani sama to prowadzi, czy jeszcze ma Pani?
Na tę chwilę prowadziłam to sama, to jest ta część druga, medyczna, czyli promowanie już tego produktu Ultracol. Na tę chwilę byłam sama, ale we współpracy ze mną są jeszcze ci lekarze, którzy testowali teraz produkt, czyli osoby, które są wykładowcami, byli też szkoleniowcami, mają ogromne wieloletnie doświadczenie w tego typu zabiegach, produktach i szkoleniach.
Mówimy o tym jednym produkcie.
Tak, mówimy o tym. Są też ze mną dwie panie, które z kolei na tą część kosmetyczną będą się zajmować szkoleniem.
Czy one już wykonują i wdrażają, znaczy te usługi i jakby sprzedają produkt, te panie?
Tak, tak. Oni teraz zaczną mi pomagać właśnie w sprzedaży. Te dwie panie, które tutaj są, Agnieszka i Dagmara, są na południe i północ Polski od sprzedaży produktów kosmetycznych. Dagmara dodatkowo będzie, ponieważ otwiera klinikę.
Widzę, tak, ja powiem Pani tak, szczerze, uczciwie. Widzę potencjał, natomiast jest brak przygotowania w zakresie przedstawienia prezentacji takiego ze strony biznesowej. Pani mówi tak od strony, która nie jest dla inwestora ciekawa. Ona jest ciekawa dla być może klienta, który miałby kupić, dla jakiegoś klienta końcowego. Dla mnie, jako potencjalnego inwestora, ta część, którą Pani tu przedstawia, jest nieciekawa i ja akurat znam trochę branżę i tu rozumiem, ale gdyby siedziały obok mnie osoby, które nie znają branży, one by nie wiedziały, o czym Pani mówi. Nie widziałyby w tym żadnego pomysłu biznesowego, więc tutaj jest potrzebna u Pani konsultacja biznesowa w zakresie przygotowania takiej prezentacji profesjonalnie dla inwestorów. Więc to jest to, co Pani musi koniecznie zrobić.
Ja bym tutaj w ogóle potencjał dodała, bo tutaj dla inwestora jakby jest 250 tysięcy, ale okej, 30%, ale 30% właśnie z czego? O, tu jest 100% zwrotu z inwestycji po 3 latach i 700 po 6 latach.
Mhm.
Tak. Dlaczego? Dlatego, że wystarczy, że my będziemy mieli w tej chwili tych 10 lekarzy, którzy, znaczy już oni się organizują, tak? I oni wystarczy, że przeszkolą tylko po jednej osobie przez 10 miesięcy Każdy. Zbiera nam się bardzo fajny kapitał z samej sprzedaży produktu. Trenerzy mają też dochód pasywny. My zbieramy już pierwsze abonamenty, jeżeli chodzi o program lojalnościowy. I ten duży kapitał, który nam się zbiera w postaci abonamentów, nie jest wliczony jakby do przychodu, bo on stanowić ma kapitał na kolejne działania, na kolejne inwestycje, na jego pomnażanie w celu promocji, stworzenia stowarzyszenia, działania w imieniu właśnie osób z powikłań.
Abonamentów dla klinik, które mają jakby waszą certyfikację, tak?
Tak, tak.
Mhm. Okej. Znaczy, to co ja, znaczy, ja nie chcę, znaczy inaczej, ja nie chciałbym pani powiedzieć nie. Nie chciałbym pani, znaczy nie powiem pani tak. Natomiast ja myślę, że warto dać pani szansę, żeby pani mogła się u nas pojawić jeszcze raz z tym, jakby pani gdzieś skonsultowała biznesowo i przygotowała bardziej prezentację pod kątem inwestora. Niech pani ją przyśle. Jeżeli my ocenimy, że ta prezentacja jest przygotowana lepiej, zaprosimy panią 29 marca jeszcze raz. Prosiłbym skonsultować tutaj biznesowo, żeby ona bardziej biznesowo pod kątem inwestora była przygotowana, bez tych rzeczy, które inwestor może nie wiedzieć, ponieważ inwestorzy, którzy będą na akademii, są to często inwestorzy, którzy nie znają danej branży, ale patrzą przez pryzmat tej unikalności, więc oni tych szczegółów, o których pani mówiła, nie muszą wiedzieć. Oni muszą wiedzieć, że to jest unikalne, jedyne na rynku. Dlaczego? Tutaj jest to za bardzo rozmazane, więc potrzebujemy, żeby to było dopracowane. Więc zapraszamy do wysłania jeszcze raz prezentacji do nas.
Jeszcze chciałem powiedzieć, że też trochę interesuję się medycyną estetyczną, jakby mam jakąś tam wiedzę z zakresu wypełniaczy kwasów <laughs> i przez pierwszych 10 minut pani prezentacja, szczerze mówiąc, nie do końca wiedziałem jakby, o czym
O co chodzi?
Tak, tak.
pani mówi.
Tak.
Tak naprawdę ja rozumiem o wprowadzeniu po prostu innowacyjnego produktu opartego o tą technologię jako konkurencji, powiedzmy, dla kwasu hialuronowego. Przedstawiłbym jakby pewne proporcje jakby rynku, znaczy jaka jest na przykład wartość rynku, a na przykład, że on nie ma jakichś pewnych wad, ten preparat, natomiast to, a pani zaczęła głównie tak od jakiejś standaryzacji czy certyfikacji klinik, gdzie to nie jest łatwe, bo dlaczego nie mieliby akurat
Okej. Czas nam się skończył?
tak.
Tak.
Zapraszam jeszcze raz do wysłania tej prezentacji i wtedy będziemy się z panią kontaktować.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Pani oddamy.